Hej, witam się z Wami w przeglądzie kolekcji Hello Spring od Passion Scrap. Troszeczkę możecie widzieć na okładce mam zagięcia, ale cały wzór na drugiej stronie, czyli te elementy do wycinania są całe. Więc przechodząc do sedna, mamy kolekcję Hello Spring, która już od dłuższego czasu jest w sprzedaży. Jest to piękna, kolorowa, kwiecista, jak widzicie, kolekcja związana z Wielkanocą. I zobaczcie na te elementy do wycinania. Oczywiście dominują tutaj te motywy wielkanocne, jak jajeczka, tutaj kurczaczki, króliczki słodkie różnego rodzaju, jakieś babeczki, babka <laughs> wielkanocna i mnóstwo takich elementów właśnie związanych z wiosną, jak liście, kwiaty, motylki. Z tych elementów będziemy sobie korzystać w nadchodzącej właśnie inspiracji wielkanocnej. Ok. Odkładam sobie to na bok i przechodzę do kolejnych arkuszy. Arkuszy mamy tutaj 5 dwustronnych i pierwszy arkusz to jest właśnie taki piękny z króliczkami czy zajączkami. Nigdy nie wiem w końcu, czy na Wielkanoc to są to zajączki czy króliczki. Z drugiej strony mamy z kolei prosty wzór, więc jeśli nie chcemy, tak nie interesuje nas arkusz bardzo taki zdobiony z całym wzorem, no to mamy jeszcze właśnie do wyboru taki. Bardzo mi się podoba w tej kolekcji te wszystkie motywy kwieciste, te kompozycje, które tutaj widzicie właśnie. I mamy taki prosty arkusz właśnie z ramką z kwiatów, a z drugiej strony mamy bogactwo właśnie tej kompozycji kwiatowej, chyba tutaj jakby bez jest, ale ja tam się nie znam na takich <laughs> kwiatach, więc nic nie będę komentować, czy nie będę się domyślać, co to są za kwiaty. Jak widzicie, mamy wesołego króliczka na skuterku z balonikami, tutaj ptaszki, nie brakuje. No i mamy fajny taki arkusz właśnie z drugiej strony, już w basicowym bardziej kolorze, wzorze. Następnie mamy tutaj króliczka z kurczaczkiem, bardzo fajna, kolorowa, wesoła kolekcja. Będzie mi bardzo miło właśnie coś z niej porobić w tym roku. W zeszłym roku korzystałam na Wielkanoc z Musical Spring, więc zapraszam Was do sprawdzenia inspiracji właśnie zeszłorocznych na Wielkanoc, a teraz już powoli właśnie przygotowując się do Wielkanocy zaczynamy w ten sposób. Tu mamy właśnie bardziej fioletowy arkusz, mamy tutaj żółcienie, róże, niebieskości, więc naprawdę bardzo, bardzo fajne arkusze właśnie, z których można potworzyć coś pięknie wielkanocnego. Dziękuję bardzo za obejrzenie prezentacji i zapraszam Was do sprawdzenia pozostałych filmów Passion Scrap z prezentacji kolekcji, jak i tutoriale dziewczyn z DT. Dzięki wielkie za oglądanie i pamiętajcie o subskrypcji, żeby nie przegapić żadnych filmów. Do usłyszenia!